Siemaneczko, z tej strony Kimo, to kolejny odcinek z Loadoutu. Więc tak, jeżeli chodzi o zwycięstwo poprzedniego odcinka, no to jest to Rogal. No i jak zwykle, jeżeli chodzi o kolejną tematykę, no to podam wam gdzieś mniej więcej na środku, więc musicie oglądać mniej więcej cały odcinek, żeby dowiedzieć się, jaka jest tematyka następnego odcinka i co musicie zrobić. Także przejdźmy do loadoutów, jest ich również dość sporo. Arkan Omega. Ciekawy mleczarz, stary z mlekiem wraca normalnie, wiosna, także całkiem ciekawie, 7,5 na 10. Fresti jest to jeden loadout, dwa loadouty, właściwie one się różnią tylko czapeczką i bardziej zimowy jest ten loadout, stąd tutaj również obydwa loadouciki idą tak samo, 5,75 na 10. Metal Massacre, no i tutaj jest już taki ziomeczek, wiesz, wysportowany już jakiś skater, ale jest również ubrany tak na pogodę wiosenną, nie jest jeszcze na lato, stąd tutaj również 8 na 10, całkiem to pasuje. Czesław Rozruba, tutaj już mimo wszystko bardziej troszkę wakacyjnie, no bo już leżaczek coś, niby jest jakby tutaj bardziej bluza, ale wydaje mi się, że troszkę bardziej tutaj już idzie to w stronę wakacji, stąd tutaj 6,75 na 10. I Need Help, bardzo fajny loadout, fajnie tutaj pokazany zarówno ten unusual, jak i ta trawa, no i oczywiście tutaj jeszcze taki akcent z wianka, że jakby wiosna to czas rozkwitu, kiedy wszystko zaczyna ładnie kwitnąć, wszystko zaczyna na nowo jakby powstawać od zimy. Bardzo fajnie, bardzo ładnie, 8,25 na 10. Potworene, tutaj rozumiem, że tutaj miał być zamysł alergika właśnie z uwagi na to, że kwitnie. Fajny efekt visual, szczerze mi się to całkiem podoba, 7,25 na 10. Big Dick Randy. No tutaj niestety, ale bym powiedział, że to jest raczej typowo zimowy loadout, nie wiosenny, zimowy bardziej. Rozumiem, że możliwe, że też tutaj, że chory, takie nawiązanie, ale bardziej, o wiele bardziej strasznie mi wręcz przypomina zimę. Stąd tutaj 5,25 na 10. Bartek Godzilla, tutaj, <laughs> nie wiem, stary kurde Jungleman normalnie napierdziela. Już zrobiło się trochę cieplej, ale jeszcze nie na tyle ciepło i popierdziela po dżungli albo coś w tym rodzaju. Całkiem fajny dobór czapek, bo wygląda jakby na jakiś deszcz albo coś w tym rodzaju, a teraz jest taka pogoda, że dosyć mocno właśnie jest przeplatany, że trochę deszczu, nawet śnieg gdzieniegdzie jeszcze spadł, niby marzec, a śnieg, także całkiem ciekawie. Jest tutaj 6,875 na 10.
Alex 072. Nie rozumiem trochę, co to ma do wiosny, bo to jest jakiś po prostu senny ziomek, nie? Senny demoman i tak bardziej on idzie spać po prostu. Także tutaj 4 na 10. Trzy loadouty od Pierożka, także pierwszy loadoucik jest to <laughs> pyro Ogrodnik. No właśnie ogrodnik, tak jak mówiłem, wszystko kwitnie, także całkiem spoko się to prezentuje i całkiem pomysłowe i jest to 8,25 na 10. Drugi loadout jest tu Scout, trochę nie rozumiem dlaczego, no niby zimowy, znaczy niby wiosenny taki też, ale tak wiecie, no nie do końca, nie wiem. Tutaj jest 6,375 na 10. I ostatni loadoucik jest to sniper i tutaj też taki bardziej wakacyjny z tą czapeczką, chociaż jedynie tutaj ta maseczka trochę, że okej, bo wiecie, uczulenie, te sprawy, ale no raczej taki po prostu trochę podstawowy ten sniper i tu jest 5 na 10, stąd cała twoja średnia to 6,5416 na 10. Rogal, tutaj napisałeś, że to jest marzanna. Okej, ciekawy koncept, taki nikt czegoś takiego nie zrobił w sumie tutaj podobnego, więc całkiem spoko. Również tutaj fajnie ta trawa użyta, 7,5 na 10. Deadline 1, 2, 3. Okej, fajnie, że tu zrobiłeś te świetliki, tutaj też jest taki skater, bym powiedział, ale troszkę do końca tak jeszcze nie rozumiem. W sensie nie rozumiem, czemu tutaj sobie latają te takie świetliki, to chyba z efektu unusual. Dziwnie i też chyba bardziej tak wakacyjnie, bo takie okularki przecież słoneczne. Okej, tu jest 6,25 na 10. Mario Gamingo, <laughs> nie wiem, to kurde stary normalnie na wakacjach. Ale naprawdę stary na wakacjach bym powiedział tutaj, o wiele bardziej niż wiosna, stąd tutaj 5,25 na 10. Miles i naprawdę zajebisty loadout, w sensie mi się <laughs> mega podoba ten loadout, jest to ogrodnik, jeszcze jest to ogrodnik inżynier i naprawdę mega ładnie go zrobiłeś, mega fajnie i wiosennie, przede wszystkim jest wiosennie, jest ubrany, co prawda ma rozpiętą koszulę, bo już się mógł na przykład spocić pracą ogrodnika, ale naprawdę mega fajnie, 9 na 10. Dr Foxy tutaj dość podobnie, tylko bardziej bym powiedział, że tutaj tym razem myśliwy i też bardzo fajnie zrobiony loadoucik, mi się mega podoba i jest tu 8,5 na 10. Sevenix, tutaj Demoman, ciekawy golfiarz, nie wiem, czy tak się powinno to wymawiać, ale po prostu osoba grająca w golfa. No i nie wiem, za bardzo wiosny mi to również nie przypomina, stąd tutaj 6,875 na 10. No i to jest ten loadout, który chciałeś, jest to twój sniper, no i niestety, ale on tutaj też bardziej wakacyjnie, jakby ta taka hawajska koszula to bardziej wakacyjnie tutaj również się prezentuje, więc tutaj jest 5 na 10.
Więc tak, jeżeli chodzi o tematykę kolejnego odcinka, to przede wszystkim hashtag new i po prostu zróbcie jakiś loadout, który będzie wykorzystywał jakąś czapkę z warsztatu, jakieś fajne czapki z warsztatu. No i generalnie to chciałbym, żeby każdy z Was wysłał tylko jeden loadout, bo ciężko by było tak zrobić, tak jak już było, że tak dużo loadoutów, więc jeden loadoucik, pamiętajcie o tym, jakieś czapki z warsztatu, żebyście dodali, żebyście pokazali, jakie nowe czapki może w przyszłości dla nas przyjdą. I zróbcie po prostu coś pięknego. Nivea, jakby change my mind, ale naprawdę, naprawdę jest to jeden z najlepszych loadoutów. Jakby serio, nie? Naprawdę jest on po prostu wspaniały i piękny i jeszcze ten objektor, który tutaj dodałeś, coś pięknego, strasznie mi się to podoba, jak zrobiłeś to, Nivea, jest to 9,375 na 10. Wezor tutaj bardzo podobnie, bardzo podobny koncept, również taki rybak oczywiście, ale jednak tamten mi się nieco bardziej podobał jeszcze, zwłaszcza z tym objektorem, gdzie był sobie sumik, także to jest 8,75 na 10. Pan Niedźwiedź, trochę nie rozumiem. Taki po prostu sobie sniper, pijący kawkę, trochę senny, może to, że wiosna, że taka pogoda trochę zaplątana z tym unusualem, ale to chyba tylko tyle, także 6,5 na 10. Guma balonowa, 5 loadoutów, proszę, nie róbcie mi tego, nie róbcie 5 loadoutów już nigdy, bo naprawdę nie chce mi się. Ale pojedyncze loadouty fajnie się ocenia, maksymalnie do dwóch. Także pierwszy loadoucik jest to scout, taki dość dziwny scout, stąd tutaj również 5,5 na 10. Drugi scout to za dużo się w sumie nie różni poza tutaj czapeczką i okularkami, ta sama ocena 5,5 na 10. Trzeci jest to inżynier, nie rozumiem, jakie to jest nawiązanie do wiosny, ale rozumiem, że to są twoje loadouty, więc tutaj jest 5,875 na 10. Następnie jest medyk i ten medyk to taki Ebenezer, Scrooge bym powiedział, albo nawet trochę bardziej pod zimę oczywiście zrobiony, stąd tutaj 4,25 na 10. Demoman też trochę tego nie rozumiem, tak trochę goły bym <laughs> powiedział jest, w sensie bez czapek, bez jakichś takich większych nawiązań. 5,75 na 10, twoja średnia to 5,375 na 10. Legion, tu dosyć podobny ogrodnik, tylko tu bardziej wszedłeś w stronę jakby samego, nie wiem, drzewa, taki kurde trochę Ivern bym <laughs> powiedział. Jeżeli ktoś gra w Lola, to wie pewnie. No, także tutaj jest 7,5 na 10. Frau Panterus. Tutaj są trzy loadouciki. Pierwszy jest to skaucik, skater, tak samo jak już tam dwa loadouty wcześniej mniej więcej były. Całkiem spoko zrobione oczywiście. Fajna tutaj grzyweczka, 7 na 10. Drugi jest to medyk, taki, no nie wiem, w sensie nie wiem, co to ma trochę do wiosny, może to, że właśnie uczulenia i tak dalej do tego z maską, ale to raczej z maseczką taką niż maską gazową. No tutaj jest 5,25 na 10.
Trzeci loadout jest to Spy, ale bardzo fajny Spy. Nie wiem, czy to nie jest już jakiś Photoshop albo coś w tym rodzaju z uwagi na obrysy. Policjanci mi nie mówili, a policjanci mieli zgłaszać takie rzeczy i mówić o tych rzeczach i tak dalej, a że nikt nie zgłaszał, to przyjmuję 6,875 na 10, stąd twoja cała średnia to 6,375 na 10. Więc jeżeli chodzi o zwycięzców, no to oczywiście przychodzi Nivea, Miles oraz Wezort. Także zagłosujcie na karcie społeczności, który z tych loadoutów wam się najbardziej podobał.